Dzień dobry Państwu. Siadam dziś przed kamerą z wiadomością, która prawdopodobnie Was zszokowała tak samo jak mnie. Jeszcze wczoraj wieczorem sprawdzałem najnowsze komunikaty z kancelarii prezydenta i uwierzcie mi, to, co przeczytałem, sprawiło, że musiałem usiąść i przez chwilę przetrawić te informacje, bo jeśli macie pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, jeśli planowaliście przejść na emeryturę w najbliższych miesiącach lub latach, to dzisiejszy materiał dotyczy Was bezpośrednio i dotyczy Was w sposób, którego nikt się nie spodziewał. Wiecie, jak to jest. Przez lata słyszeliście zapewnienia polityków. Wiek emerytalny pozostanie niezmieniony. Seniorzy mogą spać spokojnie. A teraz nagle pojawiają się sygnały, które budzą niepokój w całej Polsce. Ludzie dzwonią do zusu, stoją w kolejkach, pytają urzędników, co to znaczy, czy ja teraz będę musiał pracować dłużej, czy moja emerytura się zmieni? I nikt nie daje jasnych odpowiedzi. Dlatego postanowiłem zebrać dla was wszystkie fakty, przejrzeć oficjalne dokumenty i wyjaśnić, co tak naprawdę się dzieje. Bo w tym całym zamieszaniu łatwo o dezinformację, łatwo o panikę, a prawda, jak zwykle, jest bardziej skomplikowana niż mogłoby się wydawać. Zacznijmy od tego, co wiemy na pewno. W ostatnich dniach pojawiły się doniesienia, że prezydent Rzeczypospolitej Polskiej rozważa, a według niektórych źródeł już podjął decyzję dotyczącą wieku emerytalnego w Polsce. Mowa o zmianach, które mogłyby wejść w życie już od stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego to dosłownie za rogiem. I tutaj zaczyna się problem, bo kiedy mówi się o wieku emerytalnym, każdy z nas wyobraża sobie inny scenariusz. Jedni myślą o podwyższeniu wieku, drudzy o obniżeniu, jeszcze inni o jakichś wyjątkach, dodatkowych warunkach, specjalnych grupach zawodowych. I właśnie dlatego dzisiejszy materiał będzie długi, szczegółowy i, mam nadzieję, rozwieje wasze wątpliwości. Ale zanim przejdę do sedna sprawy, chcę was zapytać, czy pamiętacie rok dwa tysiące dwunasty, kiedy rząd Donalda Tuska wprowadził ustawę podwyższającą wiek emerytalny do sześćdziesięciu siedmiu lat i dla kobiet, i dla mężczyzn? Pamiętacie, jakie było oburzenie? Protesty, demonstracje, tysiące ludzi na ulicach. A potem w dwa tysiące siedemnastym roku nowy rząd cofnął te zmiany. Wiek emerytalny wrócił do sześćdziesięciu lat dla kobiet i sześćdziesięciu pięciu lat dla mężczyzn. I przez kilka lat było spokojnie. Ludzie oddychali z ulgą, planowali swoje życie, liczyli, kiedy w końcu będą mogli odpocząć. A teraz znowu pojawia się niepewność. Znowu mówimy o zmianach. I znowu seniorzy czują, że ziemia usuwa im się spod nóg. Pozwólcie, że opowiem wam krótką historię. Poznałem pewną panią, nazwijmy ją panią Zofią, która ma dziś pięćdziesiąt osiem lat.
Pani Zofia całe życie pracowała jako nauczycielka w małej wiejskiej szkole. Charówka, mnóstwo stresu, nadgodziny, które nikt jej nie płacił. Ale przetrzymała, bo wiedziała, że za dwa lata, dokładnie w dniu swoich sześćdziesiątych urodzin, będzie mogła przejść na emeryturę. Odkładała, planowała, liczyła, ile będzie dostawać z zusu. Może nie będzie to wielka kwota, pewnie te dwa tysiące złotych, może trochę więcej, ale to będą jej pieniądze, zasłużone, wypracowane. I wyobrażacie sobie teraz, co poczuła, kiedy usłyszała, że wiek emerytalny może się znowu zmienić, że może będzie musiała pracować do sześćdziesięciu dwóch, sześćdziesięciu trzech, a może nawet sześćdziesięciu pięciu lat? Zadzwoniła do mnie, płakała, mówiła: ja już nie mam siły, nie dam rady kolejnych pięciu lat. I właśnie dla takich osób jak pani Zofia nagrywam ten materiał, żebyście wiedzieli, co was czeka, żebyście mogli się przygotować. Albo, jeśli okaże się, że te informacje to jedynie plotki, żebyście mogli spać spokojnie. Dobrze, a teraz przejdźmy do konkretów. Co dokładnie mówią najnowsze źródła? Otóż w połowie listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, zapamiętajcie tę datę, połowa listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pojawiły się nieoficjalne informacje z Kancelarii Prezydenta, że trwają rozmowy z Ministerstwem Rodziny i Polityki Społecznej na temat reformy emerytalnej. Słowo reforma zawsze brzmi groźnie, prawda? Bo reforma to zmiana, a zmiana oznacza niepewność i chociaż oficjalnie nikt jeszcze nic nie potwierdził, w kuluarach mówi się o kilku możliwych scenariuszach. Scenariusz pierwszy. Stopniowe podwyższenie wieku emerytalnego. Nie od razu do sześćdziesięciu siedmiu lat, jak to było kiedyś, ale powoli, na przykład o pół roku co dwa lata. Czyli jeśli dziś kobieta przechodzi na emeryturę w wieku sześćdziesięciu lat, to za dwa lata byłoby to sześćdziesiąt lat i sześć miesięcy, potem sześćdziesiąt jeden lat i tak dalej. Dla mężczyzn podobnie, zaczynając od sześćdziesiątego piątego roku życia, stopniowo dochodziliby do sześćdziesiątego siódmego, może nawet sześćdziesiątego ósmego roku życia. Dlaczego? Podobno chodzi o finanse zusu. O to, że Polacy żyją coraz dłużej. O to, że system emerytalny nie wytrzyma, jeśli tyle osób będzie przechodzić na emeryturę tak wcześnie. Scenariusz drugi. Brak zmian w samym wieku, ale wprowadzenie nowych warunków, na przykład wymagany staż pracy. Dziś, żeby przejść na emeryturę w wieku sześćdziesięciu lat jako kobieta lub sześćdziesięciu pięciu lat jako mężczyzna, trzeba mieć odpowiedni staż składkowy.
Mówimy tutaj o minimum dwudziestu latach dla kobiet i dwudziestu pięciu latach dla mężczyzn przy emeryturze częściowej, a dla pełnej emerytury obowiązują inne zasady. Ale co by było, gdyby nagle powiedziano, a przepraszamy, teraz musisz mieć trzydzieści lat stażu albo trzydzieści pięć cali. Dla wielu osób to byłaby katastrofa, zwłaszcza dla tych, którzy przez jakiś czas pracowali na czarno, wychowywali dzieci, chorowali. Dla tych, którzy z różnych życiowych powodów mają przerwy w składkach. Scenariusz trzeci, i tu zaczyna się naprawdę ciekawie, to możliwość wprowadzenia systemu premii i kar. Co to znaczy? Wyobraźcie sobie, że państwo mówi, jeśli zostaniesz na rynku pracy pięć lat dłużej niż musisz, dostaniesz wyższą emeryturę, nawet o dwadzieścia do trzydziestu procent wyższą. To brzmi kusząco, prawda? Ale z drugiej strony, jeśli przejdziesz na emeryturę wcześniej, twoje świadczenie zostanie obniżone. I tu znowu pojawia się dylemat. Pracować dłużej i więcej dostawać, czy odpocząć wcześniej, ale za mniejsze pieniądze? Słuchacie tego wszystkiego i pewnie myślicie, dobrze, ale co z tego jest prawdą? Co naprawdę się dzieje? I to jest świetne pytanie, bo właśnie teraz przechodzimy do najważniejszej części dzisiejszego materiału. Do tego, co odkryłem, kiedy zacząłem drążyć temat głębiej. Otóż okazuje się, że te wszystkie scenariusze, o których przed chwilą mówiłem, to nie są oficjalne propozycje rządu. To są spekulacje mediów, pogłoski, scenariusze co by było gdyby. I tak, są one oparte na pewnych sygnałach płynących z ministerstwa, na spotkaniach za zamkniętymi drzwiami, na wypowiedziach niektórych polityków, ale, i to jest kluczowe, żadna konkretna ustawa nie została jeszcze zaprezentowana. Żaden oficjalny projekt nie trafił do Sejmu. Prezydent nie podpisał żadnego dokumentu zmieniającego wiek emerytalny, czujecie? To jest ten moment, kiedy możecie odetchnąć z ulgą, bo prawda jest taka. Na dzień dzisiejszy, grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, wiek emerytalny w Polsce pozostaje niezmieniony. Kobiety przechodzą na emeryturę w wieku sześćdziesięciu lat, mężczyźni w wieku sześćdziesięciu pięciu lat. Jeśli macie odpowiedni staż składkowy, jeśli spełniacie wszystkie warunki, możecie złożyć wniosek o emeryturę dokładnie wtedy, kiedy planowaliście. Nikt wam tego nie zabierze. Przynajmniej na razie. Ale, i tutaj pojawia się duże ale, to nie znaczy, że zmiany nie nadejdą w przyszłości, bo dyskusja o wieku emerytalnym wróciła, wraca co kilka lat i pewnie wróci znowu. Eksperci od ekonomii, demografii, politycy różnych opcji, wszyscy zgadzają się, że prędzej czy później Polska będzie musiała zmierzyć się z tym problemem.
Dlaczego? Podam wam kilka liczb. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku mamy w Polsce około siedmiu milionów emerytów i rencistów. Za dziesięć lat, w dwa tysiące trzydziestym czwartym roku, ta liczba może wzrosnąć do prawie dziewięciu milionów, a za dwadzieścia lat może być ich nawet dziesięć milionów. To ogromny wzrost i jednocześnie spada liczba osób pracujących. Coraz mniej młodych ludzi wchodzi na rynek pracy, a coraz więcej starszych z niego wychodzi. I kto ma opłacać te wszystkie emerytury? Skąd ZUS weźmie pieniądze? To są pytania, na które nikt nie ma prostej odpowiedzi. Dlatego, i mówię to z pełną odpowiedzialnością, jeśli macie dziś pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć lat, jeśli do waszej emerytury zostało jeszcze kilka, kilkanaście lat, to musicie liczyć się z możliwością zmian. Nie chcę was straszyć, nie chcę wywoływać paniki, ale chcę, żebyście byli przygotowani, żebyście nie dali się zaskoczyć i żebyście wiedzieli, co możecie zrobić, żeby zabezpieczyć swoją przyszłość. A teraz, bo obiecałem wam, że będę mówił konkretnie, przejdźmy do tego, co możecie zrobić już teraz, niezależnie od tego, jakie zmiany nadejdą. Po pierwsze, sprawdźcie swój staż składkowy, poważnie. Wielu z was nie ma pojęcia, ile lat macie naliczonych w zusie. Może gdzieś są luki, może ktoś nie odprowadzał za was składek przez jakiś czas. Może pracowaliście za granicą i nie wszystkie okresy zostały uznane. Wejdźcie na platformę usług elektronicznych ZUS, załóżcie konto. To naprawdę proste, nawet jeśli nie jesteście specjalistami od komputerów, i sprawdźcie. Albo idźcie osobiście do zusu, poproście o wydruk. Lepiej wiedzieć teraz niż za pięć lat, kiedy będzie za późno na uzupełnienie braków. Po drugie, jeśli macie możliwość, starajcie się dłużej pozostać na rynku pracy. Wiem, że dla niektórych z was to brzmi jak zły żart. Jak ja mam dłużej pracować, skoro ledwo zipię? Ale pamiętajcie, każdy dodatkowy rok pracy to wyższa emerytura, to więcej składek odprowadzonych do zusu, to lepsze zabezpieczenie na przyszłość. Nie mówię, że musicie harować do siedemdziesiątki, ale jeśli wasz stan zdrowia pozwala, jeśli praca nie jest dla was udręką, zostańcie jeszcze rok, dwa, to naprawdę robi różnicę. Po trzecie, interesujcie się tym, co się dzieje. Oglądajcie takie materiały jak ten, czytajcie komunikaty z ministerstwa, z zusu, rozmawiajcie z doradcami emerytalnymi, bo wiedza to potęga i w przypadku emerytur to nie jest puste hasło. To prawda. Im więcej wiecie, tym lepsze decyzje będziecie mogli podjąć. I teraz wracam do pani Zofii, o której mówiłem na początku. Po tym, jak zadzwoniła do mnie w panice, poszliśmy razem do lokalnego oddziału zusu. Czekaliśmy w kolejce, długiej kolejce. Wszyscy wiecie, jak to wygląda. Ale w końcu dotarliśmy do okienka.
Pani urzędniczka, miła pani, młodsza od pani Zofii, spokojnie wszystko jej wyjaśniła. Sprawdziła jej staż, przeanalizowała składki, pokazała, ile dokładnie będzie mogła dostać. I okazało się, że pani Zofia ma wszystko w porządku. Może przejść na emeryturę dokładnie wtedy, kiedy planowała. Za dwa lata, w dniu swoich sześćdziesiątych urodzin. I kiedy wychodziłyśmy z tego zusu, pani Zofia powiedziała mi coś, co bardzo mnie ujęło. Powiedziała, wie pan, ja się tak bałam, ale teraz czuję ulgę, bo wiem, nie zgaduję, nie słucham plotek, po prostu wiem. I właśnie tego chcę dla każdego z was, żebyście wiedzieli, żebyście nie musieli się domyślać, bo niepewność jest gorsza niż najgorsza prawda. Więc wracając do pytania, które postawiliśmy na początku, czy prezydent zmienił wiek emerytalny w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Odpowiedź brzmi nie, przynajmniej nie w sposób, który by już obowiązywał. Dyskusje trwają, scenariusze są rozważane, ale na ten moment, grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, nic się nie zmieniło i prawdopodobnie w najbliższych miesiącach też się nie zmieni. Jeśli jakiekolwiek zmiany miałyby wejść w życie, musiałyby przejść przez długi proces legislacyjny. Sejm, Senat, podpis prezydenta. A potem zazwyczaj jest jeszcze okres przejściowy. Nikt nie zmienia takich rzeczy z dnia na dzień, ale, i po raz kolejny to podkreślam, obserwujcie sytuację, bo tematy emerytalne to nie jest coś, co pojawia się raz i znika. To będzie wracać. W dwa tysiące dwudziestym piątym, dwa tysiące dwudziestym szóstym, dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Za każdym razem, kiedy pojawią się problemy z budżetem zusu, kiedy ekonomiści zaczną bić na alarm, kiedy politycy będą szukać oszczędności, wróci temat wieku emerytalnego. I jeszcze jedno. Chcę, żebyście pamiętali, że każdy z was ma prawo do godnej emerytury. Po latach ciężkiej pracy, płacenia składek, budowania tego kraju, macie prawo odpocząć. I jeśli kiedykolwiek poczujecie, że te prawa są zagrożone, to mówcie. Protestujcie, zbierajcie podpisy, idźcie na manifestacje. Bo historia pokazuje, że kiedy seniorzy się zjednoczą, kiedy pokażą swoją siłę, politycy ich słuchają. Pamiętacie cofnięcie wieku emerytalnego w dwa tysiące siedemnastym roku? To się stało właśnie dlatego, że ludzie się upominali. Dobrze, zbliżamy się do końca dzisiejszego materiału. Mam nadzieję, że udało mi się wyjaśnić wam, co tak naprawdę dzieje się z wiekiem emerytalnym w Polsce. Mam nadzieję, że trochę uspokoiłem wasze nerwy, albo przynajmniej dałem wam konkretną wiedzę, dzięki której wiecie, jak się zabezpieczyć.
Bo to właśnie jest najważniejsze – wiedza i przygotowanie. Jeśli ten materiał był dla Was pomocny, jeśli czujecie, że dowiedzieliście się czegoś ważnego, proszę, zostawcie łapkę w górę. To dla mnie ogromny sygnał, że taki content ma sens, że warto go robić. A jeśli chcecie być na bieżąco z wszelkimi zmianami dotyczącymi emerytur, waloryzacji, dodatków, świadczeń, wszystkiego, co dotyczy zusu, subskrybujcie kanał i włączcie dzwoneczek, bo zapewniam Was, będę Was informował o każdej ważnej zmianie. Bez sensacji, bez straszenia, tylko konkretnie i merytorycznie. I pamiętajcie, nie jesteście w tym sami. Jesteśmy społecznością. Tysiące seniorów w całej Polsce, którzy mają te same pytania, te same obawy. Piszcie w komentarzach, co was niepokoi, piszcie, jakie macie doświadczenia z zusem, piszcie, o czym chcielibyście usłyszeć w kolejnych materiałach, bo te filmy robię dla was i chcę, żeby były jak najbardziej użyteczne. Na koniec jeszcze raz podsumujmy. Wiek emerytalny w Polsce na dzień dzisiejszy to sześćdziesiąt lat dla kobiet i sześćdziesiąt pięć lat dla mężczyzn. Nie zmienił się. Możliwe, że w przyszłości pojawią się jakieś reformy, ale dziś nie ma powodów do paniki. Sprawdźcie swój staż w zusie, bądźcie na bieżąco z informacjami i pamiętajcie, że macie prawo do godnej emerytury. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się ciepło, dbajcie o swoje zdrowie i pamiętajcie, razem jesteśmy silniejsi. Do usłyszenia.